No siemano! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Piotrek Parking i witam was w powrocie tej serii, która miała jeden <laughs> odcinek. Ale tak, przegląd prasy polskiej, który ostatni raz był kilka miesięcy temu i wraz z Operą GX, której jestem ambasadorem, przywróciliśmy przegląd prasy polskiej specjalnie dla was. Wybrałem akurat ten pomysł, bo w niego wierzę i Operka też w niego wierzy. Chyba, mam nadzieję. Dla osób, które tego filmu nie widziały, bądź jeszcze nie były wtedy moimi widzami, przegląd prasy polskiej polega na przeglądzie najbardziej absurdalnych i abstrakcyjnych albo po prostu głupich artykułów w internecie. Może to być lekko nie fair, że na celownik będę brał głównie artykuły z jakichś pudelków, pantofelków i innych tego typu dupereli, ale na coś w końcu te artykuły muszą się przydać, prawda? <laughs> A jak mogą inaczej się przydać, jak nie do tego, żebyśmy się trochę z nich pośmiali? Mogą tu trafić przeróżne artykuły, także miejcie się na baczności. Swoje propozycje możecie również podsyłać na prasapiotrkaparkinga@gmail.com. No i co? No i oczywiście specjalne podziękowania dla patronów z poziomu Spider-Man, macie ich tutaj. No i co? Zaczynajmy!
Co słychać, chłopaki, w wielkim świecie?
A co, gazet nie czytasz?
Dobrze, myślę, że śmiało możemy sobie zacząć od artykułu, który zresztą jest głównym elementem miniaturki, żeby z wami w ciula nie lecieć i żebyście tam nie czekali nie wiadomo ile, aż się to pojawi w odcinku. Macie to na sam początek, uczciwie. Też od razu mówię, że jak parę razy będę obracać głowę, to najprawdopodobniej będzie mnie gorzej słychać, ale nie mogę sobie inaczej ustawić mikrofonu, bo on dosłownie, nie wiem czy to widzicie, <laughs> prawdopodobnie, no widzicie, on dosłownie wisi tutaj na słowo honoru. Oczywiście artykuły te będziemy przeglądać, no gdzie? No na Operce GX, no bo gdzie indziej. Tutaj mam ustawiony motyw z Boysów, z Boysów artykuł jeszcze dzisiaj będzie, więc jeszcze o czymś tutaj dodatkowym wspomnę, ale to później, to później. Przejdźmy jednak do konkretów. Pudzian jednak nie pojechał na mecz Polaków. Wsiadł na jednym przystanku, wysiadł na kolejnym. Uuu. No dobra, zanim będę tak bagatelizować temat, to sprawdźmy, co się stało. Mariusz Pudzian Pudzianowski stał się wczoraj bohaterem social mediów, kiedy to zapowiedział, że jedzie do Berlina pociągiem kibicować reprezentacji w meczu z Austrią na Euro 2024. Pudzian jednak na mecz nie pojechał. O zgrozo. W ogóle to jest ciekawe, bo mamy tutaj format, który jest w kolaboracji z Operą GX, a pierwsze moje lokowanie opery na tym kanale miało ten fragment.
Jest z Polski, jak na przykład największy Polak Mariusz Pudzianowski. Jak chcesz, to możesz go sobie nawet na ekran główny ustalić, człowieku.
W drugim też się Pudzian pojawił i jak widzicie, znowu pojawia się Pudzian, tylko teraz Mniej pozytywnie. Gwiazdor Federacji KSW pojawił się na planie...
Dominik Woźniak, MMA.pl, ze mną Denis
No przestań! Gwiazdor Federacji KSW pojawił się na peronie dworca centralnego w Warszawie, skąd odjeżdżał pociąg do Berlina. Został on niemal przyjęty przez kibiców piłkarskiej reprezentacji Polski, która jechała do stolicy Niemiec wspierać polską kadrę w meczu z Austrią na Euro 2024. To jest dosłownie tylko i wyłącznie delikatne rozwinięcie tego, co było tutaj, no ale jakoś artykuł trzeba przedłużyć. Pudzian jednak nie pojechał na mecz Polaków. Wsiadł na jednym przystanku, wysiadł na kolejny. Ile razy jeszcze przeczytam dokładnie to samo? Okazuje się, że jednak Pudzianowski zażartował z wszystkich. Gwiazdor Federacji KSW, jak donosi dziennikarz WP Jakub Bujnik, wsiadł do pociągu do Berlina na stacji Warszawa Centralna, a wysiadł na kolejnej stacji. Do Berlina w ogóle nie dotarł.
Szanowni Państwo, jesteśmy w pociągu do Berlina, pociągu, który odjeżdżał o 8:40 z Warszawy Centralnej. W tym pociągu przez chwilę był Mariusz Pudzianowski, przynajmniej na to wszystko wskazuje.
Przez chwilę był.
Według relacji ochrony, która znajduje się w pociągu, oraz konduktorów, Mariusz Pudzianowski wysiadł na stacji Warszawa Zachodnia i dalej już z nami nie podróżuje. Właśnie przeszedłem przez cały pociąg, który składa się z wielu, z wielu dzisiaj wagonów i niestety, ale Mariusza Pudzianowskiego w nim brak, po prostu.
<laughs> O nie, no nie. Wyobraźcie sobie, że ten koleś na poważnie przeszedł przez cały pociąg, żeby znaleźć Mariuszka. No dobra, nieważne, dobra, idźmy dalej. Mariusz Pudzianowski ogłosił, że jedzie pociągiem z kibicami do Berlina. Pojechał od Warszawy Centralnej do Warszawy Zachodniej. Czyżby ustawka ze sponsorem? Jest pociąg, są kibice, tylko Pudzian się zapodział i został w Warszawie. Pudzianowski natomiast kibicował Polakom w swoim domu, gdzie najprawdopodobniej żwawo dopingował polską kadrę. Niestety nic to nie dało, nie dało to nic, bowiem Polacy przegrali z Austrią 1-3 i odpadli z Euro 2024. Okej, jakby wybaczam wszystkie grzechy tego artykułu i w ogóle napisanie o tym i robienie z tego jakiejś wielkiej afery za ten jeden tekst. Niestety nic to nie dało, nie dało to nic.
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało.
W sensie, wiecie, ja tam nie chcę dywagować nad tym, czy faktycznie wysiadł z tego pociągu, bo to była jakaś ustawka ze sponsorem, czy wysiadł z tego, czy innego. Nie, nie chcę mi się tego roztrząsać, to nie jest moja sprawa w ogóle. Czy okłamał, czy nie okłamał, nie mam pojęcia. Zawsze była taka opcja, że nie wiem, wysiadł z jakiegoś konkretnego powodu, nie wiem, coś się stało, może ktoś napisał, albo nie wiem, naprawdę nie wiem. Albo sobie zażartował, nawet nie wykluczam tego, że oszukał Polaków. Czy to jest jakieś oszustwo, które ugodzi mnie w serce? No nie, ale no nadal, jeśli to prawda, to słabiutko. Naprawdę staram się uważać tutaj z wszystkimi słowami, które wypowiadam, ponieważ Nitro już trochę mocniej strzelił w Mariusza Pudzianowskiego, a ten mu odpowiedział, że go znokautuje gilem z nosa, jak będzie miał katar, jak go zobaczy, więc
Polska jest bardzo małym krajem i możemy znaleźć się w tym samym miejscu. A będę miał katar. To jak smarknę, to cię znokautuję tym girem. To miłego dzionka, ja mykam na rower i kierunek Trójmiasto dzisiaj. To miłego dnia.
ja Ja uważam. Ale nawet jeśli sam artykuł nie jest nie wiadomo czym, to zawsze są jeszcze komentarze na Facebooku. Oj, te to potrafią być piękniutkie. Tak jak cię, Mariano, lubiłem, tak przestałem. O mój Boże. W sensie, no ja rozumiem, że ktoś może być w pewien sposób rozczarowany, bo powiedział, że tam jedzie, ale jednak tam nie pojechał, ale z tego to się taka afera zrobiła, że daj pan spokój. Wysiadł i pchał pociąg, aby opóźnienia nie było. O, i ktoś w końcu przyszedł i powiedział prawdę, nie? Ktoś w końcu przyszedł i pomyślał sobie, dlaczego tak mogło być. On tylko chciał popchnąć pociąg, żeby opóźnienia nie było. No, a moim zdaniem zrobił mądrze. Po co mu było jechać? I tak wiadomo, że przegrają. Słuchajcie, Mariuszek już po tym, jak wsiadł w pociąg, usiadł i tak pomyślał sobie, ile czasu spędzi w tym pociągu i dotarło do niego, że po co, jak i tak <laughs> przewalą. Mamy tutaj kolejny przykład zdrowego rozsądku i takiego logicznego myślenia, tak samo jak z pchaniem tego pociągu. <laughs> Tak samo ściemnia jak nasza reprezentacja. Oj, nie, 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 nie. Ja bym nie powiedział, że jak nasza reprezentacja. Lepiej, jak sędzia w meczu z Austrią. No bo na przykład taki Szczęsny, kopa w papiszona dostanie, biedny piłkarz przewraca się o jego głowę i dyktują karnego. Nie to, żebym mówił, że gdyby nie ten sędzia, to pewnie byśmy wygrali tam finał od razu. Już złoto. Dobra, i teraz moje ulubione fryzjerskie zachowanie. Kasa się liczy, a naiwniaków nie brakuje. Dokładnie tak. W sensie ja już jestem łysy, więc trochę mnie to już nie dotyczy, ale jak chodziłem do fryzjera, no to tak było. Kasa się tylko dla nich liczyła. Siadasz i naiwnie myślisz, że będziesz super wyglądać, a koniec końców patrzysz już przy samej końcówce na siebie w lustrze i...
Pora umierać.
Ale koniec końców uznajmy, że ten artykuł nie był aż tak głupi, trochę delikatnie, minimalnie niepotrzebny i powtarzający się bardzo mocno, żeby go przedłużyć, ale idźmy dalej. Viki Gabor jest zniesmaczona twórczością TikTokera, który ją parodiuje. Influencer odpowiedział gwiazdce. Wow, agresywny nagłówek, gwiazdce. Ale okej, wygląda to bardzo poważnie, wygląda to jak coś, za co mogłaby być faktycznie zniesmaczona. Sprawdźmy, czym Viki Gabor jest tak zniesmaczona i że napisał o tym pantofelek. Viki Gabor ma zaledwie 17 lat, lecz już od dawna cieszy się ogromną popularnością w Polsce. Z uwagi na to, że niedawno wydała nowy album pod tytułem Terminal 3, często udziela wywiadów. W jednym z nich skomentowała twórczość TikTokera, który ją parodiuje. Mężczyzna postanowił zareagować. Zawsze mnie to śmieszy, jak ktoś tak wyjątkowo negatywnie reaguje na jakieś parodie swojej osoby. To jest tak jakby robisz coś w przestrzeni publicznej, licz się z tym. Co jest? Czemu tu Leo się... Przestań. Viki Gabor to jedna z najpopularniejszych gwiazd młodego pokolenia. Świat usłyszał o niej za sprawą programu The Voice Kids, który stał się dla niej przepustką do show biznesu. Okej, dobra, wiemy. Niedługo po tym oczarowała swoim głosem jury i widzów Eurowizji Junior, powtarzając sukces Roksany Węgiel. Od tamtego momentu jej kariera zaczęła nabierać tempa, a grono fanów rozrosło się do nie... Dobra, nie interesuje mnie to, czym jest tak zniesmaczona. Nastolatka słynie nie tylko ze swojej twórczości, ale również z tego, że w wywiadach miesza język polski z angielskim. Bo ona jedyna, nie? <laughs> Choć to pewien trend wśród jej rówieśników, to zdaje się, że Viki łatwiej komunikować się w ten sposób, ponieważ w dzieciństwie mieszkała w Niemczech i Wielkiej Brytanii. O czym jest ten artykuł? Bo chyba nie o tym, o czym jest. Dobra, Skipnijmy sobie naprawdę. O, mamy. Viki Gabor zniesmaczona parodiami swoich wywiadów. Filmiki nagrywane przez Mateusza biją rekordy popularności na TikToku. Nagrał on m.in. wideo, na którym w zabawny sposób odwzorował jej wpadkę na Sylwestrze Marzeń TVP, podczas którego nastolatka zapomniała słów przeboju Sylwii Grzeszczak i próbowała jakoś uratować sytuację. Okazuje się, że wideo dotarło do Viki, która nie ubawiła się przy nich tak jak jej fani. O, ja już widzę, co jest. Ja oczywiście na parodię swoje mam dystans. No tak, no okej, dobra. To jest tak prewencyjnie trzeba wspomnieć, że jakby coś, to ja mam dystans, ale akurat nie do tego, no nie do tego. Dobra, ale może tam wyjątkowo coś jest faktycznie niesmacznego. Sprawdźmy, ja naprawdę nie wiem, co tutaj dokładnie jest, więc też od czasu do czasu parodiuję się sama, ale to jest trochę dziwne, że dorosły facet parodiuje nastolatkę i mam trochę taki niesmak. O, to jest cały niesmak? <laughs> Ja pierdolę. On ma prawie cały content o mnie, więc się wspina na górę, hejtując mnie i to jest trochę... Sprawdźmy ten hejt. Mężczyzna najwyraźniej poczuł się zobligowany do tego, by zareagować na ten wywiad, ponieważ zabrał głos w sprawie. Wyznał, że tak naprawdę parodie Gabor to zaledwie niewielki fragment tego, co robi w sieci. Do tej pory nikt go za to nie krytykował. Zawsze znajdzie się ta jedna spłakana osoba, no ktoś musi stanowić przeciwwagę, no. Był taki czas, gdzie była seria Viki i to tyle. Parodiuję najróżniejszych artystów, celebrytów, też influencerów. Mam różny content, wystarczy zrobić dobry research. Aha, czyli wszystko jasne. Koleś po prostu paroduje wszystkich, ale typiara se w jakimś wywiadzie zbudowała wizję tego, że paroduje tylko ją, do tego ją hejtuje. Super. Chciałem się naśmiewać z tych artykułów, ale w pewnym momencie teraz czuję się jakby w to zaangażowany. Coście mi zrobili, pantofelek.pl. Sam to sobie robię, tylko sam mogę być sobie winien. Dodał również, że nie ma złych intencji i nie chciałby jego twórczość była postrzegana przez pryzmat złośliwości. Nie chcąc nakręcać hejtu na 17-latkę, wyłączył możliwość komentowania jego TikToków. Brat się poddał, a nie powinien. Ma do tego pełne prawo. No dobra, o, sprawdźmy przykładowy.
Co z nami będzie? Świat odkręci się niebezpiecznie. Co z nami będzie? Nawet jeśli życie da na odpowiedź, nic nie po.
<laughs> No dobra, ale i to jest hejterskie, to jest akuratne, a nie hejterskie. Bądź na bieżąco z nowinkami ze świata show biznesu i zaobserwuj nasze nie, dziękuję, <laughs> chyba was coś... I to wszystko, tak? O tym jest cały artykuł. O, Tak, pantofelek ewidentnie walczy o tytuł najbardziej potrzebnego artykułu odcinka. Były też najgorsze artykuły odcinka. W pierwszej edycji wygrała SK. Czyli możemy to zostawić. Możemy to zostawić. Zostawiamy to.
Ale wiecie, czego na przykład nie powinniście zostawiać? Operki. Operki GX. A jeśli nie macie, to zachęcam do pobierania z linku w moim opisie i w przypiętym komentarzu. Bo wiecie, co wam powiem, co mundial, co euro, zawsze okazuje się, że Polska to mistrzem Polski tylko jest. Za to Operka GX jest mistrzem wszystkich przeglądarek. A jak ma się w konkurencji takie nudne, no to nie ma konkurencji. Nie ma konkurencji żadnej.
Przepraszam, rzuciłem tym.
Ale skoro już o SC mowa, od niej dzisiaj też mamy jeden artykuł. Filip Chajzer wynajmuje willę w Warszawie. Tyle trzeba zapłacić za miesiąc. Artykuł o tym, że celebryta wynajmuje gdzieś coś. No to jest jakby bardzo typowy movement, a taki movement zawsze ma jeszcze więcej sensu w momencie, w którym walniemy taki artykuł o osobie, o której ostatnio było głośno. Jest dalej popularna, ale ostatnio było głośniej, to wykorzystajmy to. Po prostu powiedzmy o tym, że wynajął willę w Warszawie. No dobrze, ale standardowo, sprawdźmy to. Czemu Marcin Prokop mnie tutaj... Panie Marcinie, proszę mi nie zasłaniać pana Chajzera, proszę stąd uciekać natychmiast. No idź mi stąd, no przecież czy... O, jest okej. O nie, wrócił! Filip Chajzer po tym, jak pożegnał się z redakcją Dzień Dobry TVN, mocno skoncentrował się na prowadzeniu swojego biznesu. Jakiś czas temu prezenter spakował walizki i przeniósł się do słonecznej Hiszpanii i pochwalił się, że kupił tam mieszkanie. Teraz można wynająć jego luksusową willę w Warszawie. Czy w tym momencie będziemy mieć tutaj taki fragment, który stanowi powtórkę z całego? Tak, chyba tak. Filip Chajzer ostatnio znów wzbudza sporo emocji. Jego kebabowy biznes zdaje się świetnie prosperować. Naprawdę? Jednak afera wokół fundacji Taka Akcja, której twarzą jest Filip Chajzer, Filio, w sensie, come on, ja wam powiem coś tak totalnie od zaplecza. Jak pracowałem jeszcze w Lidlu, zdarzało mi się wysyłać CV-ki nawet w takie miejsca, czyli pisanie gdzieś tam artykułów w internecie na tego typu portalach. Jakby nie patrzcie na mnie w ten sposób, wysyłałem dosłownie wszędzie, naprawdę bardzo chciałem stamtąd uciekać. I zawsze w takich ogłoszeniach było o tym, że trzeba pilnować stylistyki, gramatyki, ortografii i żeby nie było ani jednego błędu w artykułach. A za każdym razem, jak przeglądam tego typu artykuły, to gdzieś wpadnie taka literówka i na przykład jest taki Filio Chajzer.
Coś ty, człowieku, brał podczas pisania tego gówna?
No mnie to wygląda na autokorektę.
Autokorektę co wy na telefonach artykuły piszecie?
W sumie wcale bym się nie zdziwił, gdybyście pisali te artykuły na telefonach. Wracajmy. Afera wokół fundacji i zatargi z popularnym youtuberem Książulem wpłynęły nieco negatywnie na wizerunek dziennikarza. Po nagłośnieniu informacji o tym, że fundacja miała zdefraudować pokaźną sumę pieniędzy. O czym jest ten artykuł? W sensie, czego ja się spodziewałem? Przeczytałem nagłówek. Czego ja chciałem od tego artykułu? Czemu ja jestem taki zdziwiony? Jestem zdziwiony, że ktoś chce pisać o takich durnotach. Jakby... A ja to czytam! To dla kontentu. Piotrek to dla kontentu. Willa Filipa Chajzera wystawiona na wynajem, ile trzeba zapłacić za miesiąc. Filip Chajzer w Warszawie mieszka w domu swojego ojca Zygmunta Chajzera. Były prowadzący Dzień Dobry TVN wykonał renowację. Ja jestem już zdenerwowany, zmęczony. To jest, skipnijmy to naprawdę tutaj, bo to jest takie lanie wody. Willa składa się z parteru, piętra, przyziemia oraz pralni. Na parterze domu znajduje się okazały salon, z którego można wyjść na taras oraz kuchnia. Na parterze domu znajduje się okazały salon, z którego można wyjść na taras oraz kuchnia. Naprawdę wypiszecie na telefonach te artykuły? Jego mać. Natomiast na piętrze domu usytuowane są trzy pokoje oraz hol z wygenerowanym specjalnym miejscem do pracy. Wynajmujący, którzy zdecydują się wprowadzić do willi, mogą liczyć na udogodnienia w postaci klimatyzacji oraz jacuzzi. Niestety wynajem tak okazałej posiadłości wiąże się również z niemałymi nakładami finansowymi. Miesięczny koszt wynajmu willi Filipa Chajzera to 17 900 zł. Myślicie, że cena jest zbyt wygórowana? Nie wiem, bo w tym artykule nawet nie macie jakichś zdjęć tej jego willi. O tym jest cały... Tak, o tym jest cały artykuł. A, no dobra, jak zwykle SK mnie niczym nie zaskoczyła. Błędy w artykule, lanie wody. No najgorszego artykułu odcinka nie dostaniecie. Ale poczekajcie do następnego. Myślę, że mogę z was wycisnąć wszystkie soki. Córka Beaty Kozidrak to prawdziwa piękność. Ona jedna poszła w ślady mamy. Poszła w ślady mamy, czyli że co, że tam... Dobra, nie róbmy tego żartu. Nie róbmy tego żartu. Beata Kozidrak ma dwie córki, Katarzynę i Agatę. Starsza, podobnie jak mama, śpiewa na scenie. Jak wygląda Katarzyna Pietras? W sensie po raz kolejny dostanę tutaj odznakę debila, który nie wiadomo czego się spodziewał. Kliknąłem w artykuł taki, w jaki kliknąłem i jakie były moje oczekiwania, wiem tylko ja, chociaż nawet ja nie wiem. Wait. Ale tu się kończy w ogóle artykuł. No tu nic więcej nie ma. Katarzyna Pietras, jak wygląda? No tak wygląda i co? Se w Google możesz wpisać, ale masz artykuł o tym, gdzie masz nadupcone tyle reklam, że... Dobra, wiecie co? Myślę, że możemy zająć się czymś o wiele ciekawszym. Na przykład tutaj w zakładce GX Corner macie darmowe gierki, takie do zagrania tutaj. O, jest jakieś klikanie spacji, to na pewno wydaje się o wiele ciekawsze niż ten artykuł. Dajmy do stówy. O, samo się klika jedno!
Much, much, much later.
Dobra. O chłopie, ty. Ale o kur... O jest, oj, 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 oj. Nie! Nie! W sensie, wiecie co, gdyby nie było tak gorąco, jakbym nie nagrywał odcinka i by nie pocił mi się tak ryj w masę, to może bym się wciągnął, ale jednak to zostawmy. Dobra, weźmy sobie tutaj, wyczyśćmy trochę, skorzystajmy z GX Cleaner i co? Wyczyszczone, zajebiście, gotowe. Fajny bardzo motyw. Później sprawdzimy inne. No i właśnie a propos, mamy artykuł o Boysach. The Boys nie jest dla inceli. Showrunner wyjaśnia, dlaczego serial Amazona skupia się na silnych postaciach kobiecych. W sensie, nawet jeśli skupia się na tych postaciach, każda z tych postaci w Boysach dostaje swoje. I nikt nie jest faworyzowany specjalnie. Ale dobra, o tym nagadałem się już w swoim filmie o The Boysach, możecie go sprawdzić. Jestem tutaj z jednego konkretnego powodu, tematu, którego tam nie poruszyłem. Twórca postanowił także stanąć po stronie aktorki, którą hejtowano ze względu na jej wygląd. Twórca podtrzymał swoją wypowiedź, że trolle mają spadać na księżyc. Wyjawił, że widzom może się podobać lub nie podobać jakiś występ, mogą lubić lub nie lubić danej aktorki, ale osobiste ataki są czymś niesprawiedliwym, ponieważ osoba publiczna nie może się przed nimi bronić. No to bzdury straszne akurat. W sensie, wiecie, taki najbardziej typowy hejt i wyzywanie kogoś od najgorszych, no to nie jest ta strona, ale ludzie, którzy na przykład wypowiadają się o jej wyglądzie i o tym, że to może nie była najlepsza decyzja, to nie dlatego, że tak bardzo im przeszkadza to, jak ona wygląda, tylko że jako aktorka odebrała sobie jedno z najważniejszych narzędzi swojej pracy.
jakąkolwiek mimikę. Raczej daleko mi od tego, żeby krytykować kogoś za operację plastyczną. Każdy se robi co chce, ale zważywszy na to, że pani jest aktorką, to po prostu sama sobie utrudniła robotę. No, jeśli chodzi o te najnowsze odcinki, to raczej mało poważnie wyglądają sceny z nią, bo jest pozbawiona jakichkolwiek emocji na twarzy. Ale pomijając to, pamiętam, że w swoim pierwszym lokowaniu dla opery wspomniałem również o tym, że była tutaj taka nakładka od WOT i pokazywał ci się taki portal społecznościowy od WOT. I tam miałeś profile różnych postaci z Boysów.
Od niedawna to możesz sobie nawet przeglądać portal WOT z serialu The Boys i napisać do największego bohatera ojczyznosława. Albo może lepiej tego nie rób.
No i przyszedł czwarty sezon i Opera GX znowu gotuje z Boysami. Zrobili świetny materiał promocyjny, a do tych wszystkich zarzutów, że serial jest woke, też odnieśli się w trakcie tego materiału promocyjnego i w opisie.
Or review bombing TV shows.
Mua. Złoto. I w sumie ten motyw jest spoko, ta animacja jest zajebista, ale poszukajmy sobie na tę serię czegoś bardziej memicznego. Więc wchodzimy sobie w mody, wchodzimy sobie w sklep. O cholera, no to szukajmy teraz. O, ty, ej, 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 to już jest.
Ty, to już jest, cholera.
<laughs> Jaki jest dźwięk pisania? Fajniutkie, takie fajniutkie, no. Idealnie akurat jak to nagrywam, bo wcześniej jak wyszedł ten materiał promocyjny, to tego nie było. Muzyka w tle jeszcze, jaka jest muzyka w tle, bo można tutaj w lewym dolnym rogu włączyć muzykę w tle. Ja wam jej zbyt długo puszczać nie będę, bo to mogą być prawa autorskie jakieś. O, sprawdźmy muzykę w tle. O, to jest muzyka w tle. Tutaj oczywiście możecie sobie tutaj wszystko mieszać, na dole macie wszystko wypisane co i jak. Jest to bardzo intuicyjne, także okejka. Ty, ej, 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 tu jest jeszcze coś. O! O! Ej! Dobra, zatrzymamy się jeszcze przy tych boysach.
You're all fucking welcome.
<laughs> Nie!
You're all fucking welcome.
Nie! O, oj, to siadło, no. To już jest konkrecik, moi kochani. No dobra, spróbujmy ser zainstalować.
Cheese, cheese.
Bardzo chciałbym zostać przy tym. No. Elegancko. Możemy iść dalej. Znowu mamy SKPL, co tym razem Rutkowski i znowu Marcin Prokop, który mi próbuje Rutkowskich zasłonić. Proszę mi stąd wydupcać, panie Marcin Prokop. Tak Rutkowscy będą spędzać lato. Junior będzie miał bardzo bogate wakacje. Rozpoczęło się już kalendarzowe i astronomiczne lato. Uczniowie zakończyli pełen wyzwań rok szkolny, zatem czas pomyśleć o wypoczynku i relaksie. Krzysztof Rutkowski nie ukrywa, że jego syn znakomicie radzi sobie w szkole. Z tego też powodu w ramach nagrody za trud włożony w naukę zamierzają zabrać Krzysia Juniora na niezapomniane wakacje. I teraz tak, okej, będę współwinny tutaj, bo kliknąłem w to gówno i o tym nagrywam, przepraszam. Ale prawda jest taka, że ten artykuł nie musi być wcale dobry. Nie, jakby taki artykuł dla Polaków, żeby oni w niego kliknęli, ma po prostu być o tym, że ktoś ma więcej pieniędzy niż oni. Rodzina Rutkowskich ma za sobą bardzo intensywny rok. W maju Maja i Krzysztof ponownie ślubowali sobie wieczną miłość, tym razem w kościele.
Urządzili również wystawne przyjęcie. Dzień później syn pary Krzyś Junior przystąpił do sakramentu. Niepotrzebne informacje, lanie wody, przedłużanie. Dlaczego? I czemu ten Marcin Prokop to dopiero tutaj mi znika? Dobra, idźmy na sam koniec. Rutkowscy wybierają się na luksusowe wakacje, nie mają zamiaru oszczędzać. Zobaczcie, to jest dosłownie końcówka artykułu, dopiero przechodzimy do sedna. Jeśli wierzyć słowom znanego w całej Polsce detektywa, Krzyś Junior nie tylko dobrze radzi sobie w szkole, ale jest wręcz prymusem. Rodzice postanowili zatem... Czy to już słyszałem? Myślę, że Junior będzie miał bardzo bogate wakacje. To będzie dla niego czas odpoczynku i podziękowanie za super wyniki w szkole. Dobrze, dziękuję. Niczego nowego tutaj się nie dowiem. SK, nie tylko macie tutaj order za najbardziej niepotrzebny artykuł, chyba potrzebny dla was, żeby zdenerwowani Polacy w niego klikali.
No i takie zjeby jak ja.
Idźmy dalej. Pudelek, jest jeszcze jeden nasz ulubiony portal. Ciało pozytywna Deynn odsłania fałdki na brzuchu i pokazuje, jak naprawdę wygląda jej ciało. W sensie fajnie przypominać o tym, że wyidealizowane obrazki na Instagramie to nie jest rzeczywistość, ale mamy 2024 rok i ktoś jeszcze musi się flexować na to, że w sensie ona to ciul, ale ktoś jeszcze musiał przyjść i o tym napisać. Taki Pudelek. Kokosimo. Nie wiem, kim jest Kokosimo, ale Kokosimo napisał ten artykuł. <laughs> Słynna fitnessiara Deynn zdobyła się na szczerość i ujawniła na TikToku, że przybrało jej się na wadze. Celebrytka odsłoniła niedoskonałości swojego ciała. Dziewczyny, to jest zupełnie normalne, zapewniła 32-latka. O, a tu się pojawił Naga Deynn wtula się w Majewskiego. Człowiek z internetu to też człowiek, a nie sztuczny stwór. Wow! W sensie w dobie social mediów fajnie pokazywać tę stronę, a nie tylko tą idealną i piękną, tą, którą tak bardzo tryhardujesz, żeby tak wyglądała. Bardziej tutaj trzaska mi w dupie ten pudelek, który stwierdził: o tak, najlepszy materiał na artykuł. Ale w niego kliknąłem, czyli działa? Działa, cholera. W takich sytuacjach jak ta włączam GX Cleaner, którego macie tutaj, i czyszczę od razu historię przeglądania. I lecimy do naszego ostatniego dzisiaj zawodnika. Książulo zamówił smażoną rybę nad morzem. Aż trudno uwierzyć w ten paragon. Gruba przesada. Ej, no nie, ty, znowu mamy kolejny odcinek przeglądu prasy polskiej pod hasłem nowe nie znałem. W sensie jak byłem ostatnio na Narodowym na koncercie Taco Hemingwaya, to mnie zdziwiło delikatnie piwo za 22 zł, ale finalnie no nie powinienem być zbyt zdziwiony. Pytanie, czy tak mocno podkręca to sam Plotek, czy może Książulo? Sprawdźmy to. Książulo jeszcze przed wakacjami wybrał się nad Bałtyk. Na deptaku w Mielnie odwiedził dwie restauracje, w których zamówił m.in. smażoną rybę. Po tym jak zobaczył paragony, był nieco zaskoczony. Zaskoczony? Naprawdę? Ceny jedzenia nad morzem to mnie jakoś w ogóle nie dziwią. W Lidlu, jak pracowaliśmy na Międzyzdrojach, to był taki jeden ziomeczek, który miał swoją restaurację i że robił zakupy na fakturę w Lidlu, to dla wszystkich pracowników Dawał fajny rabacik. No to było OP naprawdę jedzenie, nie? Ale bez tego, cholera, no to się wypłacisz, nie? Jakbyś chciał jeść na mieście. Książula właściwie Szymon, dobra, ty, bo znowu biografia wielka tutaj. A tu znowu jest o tym, że niedawno było głośno o jego krytycznej recenzji kebabów od Filipa Chajzera. Dobra, Paragon Grozy, co dalej? Książulo przepłacił? Nyczkę zawitał do Mielna, gdzie nagrał filmik z restauracji, która ma wysokie oceny internautów na Google. Chciał przekonać się, czy faktycznie uda mu się zjeść dobrze i tanio. Zamówił rosół, zupę pomidorową i zestaw obiadowy z ziemniaczkami, surówką i kotletem schabowym oraz zestaw z dorszem, frytkami i surówką. O ile pomidorowa mu smakowała, o tyle pozostałe dania według niego nie były odpowiednio doprawione. Dajcie mi już ten paragon. Czyli tak, frytki 14 zł, zestaw surówek też 14 zł, a za ten kawałek dorsza wyszło 61,20. 90 zł za taki obiad wychodzi. Okej, nadal nie jestem specjalnie zdziwiony. Paragony grozy to już od dobrych 4 lat latają, nie? W sensie pamiętam, że na pewno 4 lata temu było najgłośniej o paragonach grozy. Wtedy ten nickname się pojawił. Ale tak poza tym, żeby się wielce dziwić temu, to aż ja jestem zdziwiony w tym momencie. No drogo nad morzem jest. Nie gadaj. Nie powiedziałbym, że najbardziej niepotrzebny artykuł, chociaż trochę też. Uwaga, mały skok w czasie teraz był, bo nagrywam to dnia następnego teraz, bo coś mi się brzydkiego stało z akumulatorem, nieistotne. O czym to ja? Tak jak mówiłem, nie powiedziałbym, że najbardziej niepotrzebny artykuł, ale zdecydowanie najbardziej spóźniony i najmniej odkrywczy artykuł, to by była ta kategoria. No i właśnie, co z tymi kategoriami? Bo doszedłem do wniosku, że bez sensu wybierać w tym odcinku dane artykuły na dane kategorie. Więc kochani, mamy tak, trzy kategorie. Najgłupszy artykuł, najmniej odkrywczy artykuł i najmniej potrzebny artykuł. To są trzy kategorie, na które możecie głosować w komentarzach, a w następnym odcinku wyłonimy zwycięzcę. Słuchajcie, i to by było na tyle. Ten odcinek już trochę trwa i pora się żegnać. Ja się bawiłem świetnie, mam nadzieję, że wy też. Pamiętajcie, żeby pobierać Operę GX z linku w moim opisie albo w przypiętym komentarzu. Jestem strasznie zmęczony. I mówił dla Państwa oczywiście Piotrek Parking. Piotrek Parking, krzyczą dzisiaj małolatki. Piotrek Parking, chętne matki, fajne sąsiadki, luksusowe zegarki. Jak oktopus wezmę cię w swoje macki.
Ogólnie to jeszcze chciałem powiedzieć, że na przykład na playerach na YouTubie macie w Operze GX taką opcję, która polega na tym, że jak sobie tutaj klikniecie, to minimalizuje wam się okienko z filmem i możecie sobie przejść na...
Fucking welcome.
<laughs> Dobrze, tak, wiemy. I ten film wam się wyświetla, możecie sobie normalnie go oglądać. Chociaż w sumie nie wiem, czy to działa jeszcze na innych playerach poza YouTube'em? Heh. Działa.